Zobacz, co to? Mikołaj był. Mikołaj był! Zobacz! No, Mikołaj był u ciebie. Chodź, zobaczymy. Chodź. Mina. Zobacz. Chyba muszę to przymocować jakoś. No. I lecimy z szósteczką u Bisi. Jest taka malutka. Ja myślałam, że poduszeczkę dadzą na szóstego. Przekąska. I znowu chrupka. Z jakimś nadzieniem w środku. Chyba z mlekiem, tak. Kurczak z mlekiem. O, pierwsza z chrupki ci smakuje, co? Okej, wczoraj zaczynałam od Balea, więc dzisiaj lecimy z kalendarzem od siostry. O, takie pełnione. What? What? Co to jest? O Boże, do powiek. Mm. Zobacz, jakie to jest prześliczne. Zaraz otwieram. Mam, otworzyłam w pierwszej chwili, myślałam, że to jest rozświetlacz. Mówię, o, do pracy nałożę. A to nie jest rozświetlacz, tylko to jest na powieki coś. Nie, no to jest prześliczne przecież. Zobaczcie, jak to się świeci. Piękne. Tu jeszcze ładnie widać, tak o.
No, w niedzielę będzie na oku. Okej, i został nam Balea. Widzę. Widzę szóstkę, widzę. Taka nawet dosyć duża. Więc ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Gumka do włosów. Gumka do włosów różowa. Właściwie brudny róż. Jest okej. Otworzyłam i jest bardzo mięciutka, fajna. Tak jak ta od siostry ma taki materiał. Tamta czerwona, więc jest fajna git, tylko to. Będę musiała obciąć, bo tragedia jest. Ale jest git. Tak się przedstawia to pudełeczko z kalendarzy adwentowych. Więc dajcie znać, co myślicie. Ja no normalnie nie mogę z tego. Aż żałuję, że do pracy idę. Podwójnie. <laughs> Bo już dzisiaj bym to sobie nałożyła, ale nie mogę do pracy bardzo. Czy nie mogę? Nie, nie do przesady. Tak na powieki, no. Śliczne to jest. Widziałam to w sklepie. Patrzyłam się na to. Więc gites. Gumki do włosów też są fajne. Ta jest świąteczna, ta jest taka różowa, różowawa. A gdzie jest mój hit? Hit kalendarza. Najlepsze. Tragedia. Dzisiaj sobie te kolczyczki ubieram. Hejka, w szóstym dniu Vlogmas. Ja właśnie piję kawę. Jestem zadowolona z tego produktu od siostry. Jest prześliczne. Się nie mogę doczekać, aż to wypróbuję, ale no muszę trochę poczekać niestety. Yy, Bisi podoba się ten prezencik, co jej Mikołaj przyniósł. Yy, I na szczęście dzisiaj te twarde przekąski smakowały. To jest kurczak z mlekiem, więc jestem zdziwiona, ale zasmakowało jej to. I z drugiej strony jestem zdziwiona, bo tam są podane, że są dwie poduszeczki z kocimiętką. To mówię, pewnie jedna będzie szóstego, druga dwudziestego czwartego grudnia. Nie wiem, gdzie te poduszki są. Także dajcie znać, czy co wy mieliście w swoich kalendarzach, jeżeli otwieracie. Yy, I co? Zapraszam do oglądania. Ja właśnie sobie podgrzewam dwa naleśniczki. Będę robiła sobie z drzemem, bo jestem tak głodna po pierwsze, a po drugie tak mi się chce naleśników, że to jest koniec świata. Także ja sobie je podgrzewam i zaraz będę jadła. Słuchajcie, Boże, jaki miałam sen dziwny. Gdzieś byłam, nie wiem gdzie. Za bardzo nie mogę tego miejsca w ogóle Określić, nie pamiętam już dokładnie tego snu. I jakaś baba, <laughs> dziewczyna odebrała telefon. Była taka szczęśliwa, mówi: Jezus Maria, naprawdę, naprawdę. A ja wiem, że jakieś badanie robiłam wcześniej. I ona miała, do niej miał ten telefon dzwonić, nie do mnie, nie wiem. I ja do niej, powiedz mi tylko, że czy ja nie jestem chora na jakąś chorobę, że ja nie umrę, nie? Ona się cieszy, ja mówię, no to raczej nie, albo i nie wiem, nie? <laughs> A ona da, tak się patrzy na mnie, że ja siedzę, że ja już tam nie mogę wyrobić. Ja się dziwnie zachowuję. Niby w jej oczach, a ona mi mówi, że jestem w ciąży, nie? <laughs> O kurde, mówię, jaki sen. Ja nie mogę. I mówię, z czego ona się cieszyła, nie? Dobra, odgrzewam te naleśniki. Hmm? Ja już delikatny makijaż mam. Fioletowe kreski sobie zrobiłam. Yy, Kitaj C dwa. Kicham. Znowu coś mi się z zatokami robi. Wzięłam trzecią tabletkę na zatoki, bo jest tragedia. Robię sobie drugą kawę, bo jakoś nie wiem. Muszę sobie zrobić. <laughs> Jestem niewyspana, poszłam późno spać jak zwykle. Jakoś pierwsza, coś takiego. O, mi się nie chce <laughs> iść do pracy, tragedia. Mm-hmm. Robię kawę i siadam chwilę. Mam nadzieję, że zaraz mi ta tabletka zacznie działać. Bo to jest tragedia. Ja się właśnie kąpałam, myłam też głowę. Dlatego tak wyglądam. Będę się już z tego miejsca z wami żegnała. Niestety dzisiaj wyszedł mi krótki vlogmas, no bo później byłam w domu i też miałam jak nagrywać. Eee, no, także jeżeli vlog wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, skomentujcie i widzimy się już jutro. Pa!